Dzień dobry, witam bardzo serdecznie w studiu Silesia24 w popołudniowej rozmowie, a moim i Państwa gościem jest dzisiaj fotograf Bartosz Kowal. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Nazywają Cię latającym kowalem, to jest taka Twoja ksywa. To od razu zapytam o genezę.
<laughs> Zgadza się. Geneza jest dość prosta. Jeżeli chodzi o moją nazwę, na pewno chciałem wykorzystać w niej nazwisko swoje, by ono się pojawiło.
Mhm.
Natomiast chciałem też uniknąć kolejnej nazwy typu imię, nazwisko, fotografii albo imię, nazwisko, fotografia. Więc no tutaj konieczna była ta druga część nazwy jeszcze oprócz samego Kowala. No i przyszło mi tak dosyć spontanicznie do głowy, przez to, że był taki czas, kiedy latałem po różnych imprezach organizowanych przez miasto z aparatem, że może to być latający po prostu.
Mhm.
I wyszło latający Kowal.
I tak jesteś w tej chwili kojarzony, prawda?
Tak. Tak jestem teraz kojarzony, tak się podpisuję.
Bartku, Ty uprawiasz fotografię między innymi koncertową i tu chciałabym Cię zapytać, ponieważ te Twoje zdjęcia mają taki swój określony styl. Czy Ty już jesteś kojarzony, jeżeli chodzi właśnie o styl swoich zdjęć?
Nie wiem, czy jestem kojarzony, jeżeli chodzi o styl zdjęć, to wychodzi ze mnie. To jest taka naturalna sprawa, która widząc dane zdjęcie, dany koncert, wiem mniej więcej, jaki będzie styl jej obróbki, styl obróbki zdjęć.
Mhm. Mhm.
Więc ja tego aż tak nie rozróżniam. Nie.
Mhm. Jasne, wiesz co, zastanawiam się, chciałabym, żebyś nam opowiedział o czymś takim, mianowicie masz zlecenie, jedziesz na koncert, tak, robisz zdjęcia, ale na czym ta praca tak naprawdę polega, oprócz tego, że jesteś, robisz zdjęcia.
Mhm.
Jak długo tak naprawdę trwa praca Twoja, fotografa przy zdjęciach z koncertu?
Zaczyna się od tego, że staram się zobaczyć najświeższe, ostatnie koncerty danych gwiazd. Zobaczyć, zazwyczaj nam, fotografom koncertowym, jest dane fotografować przez pierwsze trzy utwory. Później wychodzimy z fosy, czyli z tego miejsca, które jest pomiędzy sceną a barierkami. No i wtedy się już kończy nasza...
Dla paparazzi.
Tak, <laughs> i wtedy się kończy nasza praca.
<laughs>
Więc zazwyczaj staram się podejrzeć najświeższe koncerty danych gwiazd na YouTubie na przykład.
I do czego to jest potrzebne?
Zazwyczaj koncerty rozpoczynają się tymi samymi utworami.
Mhm.
Widzę, jakie jest oświetlenie, w jakich warunkach przyjdzie mi pracować. Na początku koncertu zazwyczaj to oświetlenie jest najsłabsze, najgorsze, najtrudniejsze dla fotografa. Jest ciemne, jest dużo niebieskiego, czerwonego powiedzmy światła. To są kolory, które no nie wychodzą dobrze na zdjęciach. Więc no, trzeba postarać się jakoś ten kolor, no tutaj te warunki złe przezwyciężyć, przekuć je na coś pozytywnego. Też gwiazdy czasami na koncertach, mimo wszystko, mimo że to są spontaniczne zupełnie historie, takie rzeczy, których się nie spodziewamy na przykład, bo dzieją się pewne rzeczy faktycznie dokładnie.
Nie wszystko możemy przewidzieć, prawda?
A to mimo wszystko gwiazdy na koncertach wykonują czasami dosyć podobne,
Podobna powiedzmy choreografia, prawda, której zwykle nie ma, ale generalnie tak, tak.
podobnie się zachowują, tak, tak, dokładnie tak. I tutaj to mi pomaga w tym, żeby w danym momencie utworu, wiem, że na przykład dany utwór ma jakąś pauzę, gwiazda w tym momencie powiedzmy podskakuje. No to wiem mniej więcej, tak, muszę być na to przygotowany, więc mniej więcej już sobie gdzieś w głowie wcześniej ustalam, gdzie stać i tak dalej.
I ty musisz być przygotowany na ten moment. Mhm.
No, poza tym no, samo też przygotowanie sprzętu, później jazda na koncert, powrót, obróbka zdjęć, no jest to dosyć czasochłonne i pracochłonne takie przygotowanie się do koncertu.
Mhm. Czasami jeszcze kilka dni po takim koncercie pracujesz nad zdjęciami? Czy starasz się od razu?
Zdarza się, ale jeżeli chodzi o redakcję, z którą współpracuję, no tutaj te zdjęcia muszę zdecydowanie szybciej oddać.
Mhm.
Może bardziej dla siebie, prywatnie jeszcze gdzieś później przy zdjęciach zostaję dłużej i zajmuję się obróbką nieco dłużej.
Mhm. Jesteś już nagrodzonym fotografem. Powiedzmy troszeczkę o tych nagrodach. Dwie nagrody, wyróżnienie i drugie miejsce w konkursie fotografii koncertowej w kategorii Polska, tak?
Zgadza się. To był ogólnopolski konkurs fotografii koncertowej, gdzie każdy fotograf mógł wysyłać swoje zdjęcia, pojedyncze bądź też sety zdjęć.
Mhm. Aha. I trzecia nagroda tutaj Fotoerotika.
Tak, zgadza się, w Playboyu.
Dokładnie, to jest konkurs, który jest przygotowywany przez miesięcznik Playboy.
To było wyróżnienie w konkursie, tak, dokładnie, organizowanym przez Playboy.
No i co tam na tych zdjęciach było, powiesz nam? <laughs>
Na zdjęciach koncertowych były koncerty.
Aha.
Pierwsza edycja konkursu koncertowego dość spontanicznie, dość niespodziewanie się o tym dowiedziałem od mojego wykładowcy w szkole fotograficznej, więc nie miałem zbyt dużo czasu na przygotowanie się do niego.
Mhm. Mhm.
Wysłałem chyba jedno tylko zdjęcie, które uważałem za takie bardziej ciekawe.
Mhm.
I to faktycznie skutkowało
Mhm. Jakaś popularna grupa?
skutkowało wyróżnieniem. To był Overkill, metalowa grupa.
Aha. Jasne.
Taka legenda gatunku.
Jasne, no ale to powiedzmy o tej fotoerotice, bo to mnie szczególnie interesuje.
Z fotoerotiką to zupełnie inny temat, wiadomo, inna stylistyka, aczkolwiek bliska mi. Ja lubię współpracować z ludźmi, w jakiś sposób kreować jakieś scenerie, sytuacje i tak dalej.
Mhm. Mhm. Czy jakaś piękna kobieta?
Tak.
Mhm, mhm.
No, nie mogło być inaczej, trzeba zobaczyć, zgadza się.
No trzeba zobaczyć pewnie. Czy pewnie trzeba zobaczyć. <laughs>
I to też była sesja, w zasadzie miałem zarys sesji wcześniej, pomysł jakiś na nią, natomiast dość długo nie mogłem znaleźć odpowiedniej osoby do zdjęć.
Mhm.
I jak to wszystko już gdzieś się zlepiło w jedną całość, okazało się, że jest bardzo mało czasu na zgłoszenie. No więc no, trzeba było wszystko szybko zrobić, całą sesję zaaranżować szybko, przygotować zdjęcia, obrobić, przygotować wydruk zdjęć, no i wysłać je. No, rzutem na taśmę udało się.
Jasne. A powiedz mi, chciałabym Cię zapytać o kwestię następującą. Są takie dwie teorie, jeżeli chodzi o zdjęcia. Z jednej strony należy opowiedzieć o tym zdjęciu, żeby ono nabrzmiało jakby swoim tematem, żeby głębiej trafiło do widza, a z drugiej strony jest też taka teoria, że nie należy o zdjęciu nic opowiadać, żeby je odebrać, zinterpretować absolutnie po swojemu.
Zazwyczaj mam jakiś zamysł zdjęcia. I też niekoniecznie lubię o tym opowiadać.
Mhm. Mhm.
Faktycznie pozostawiam ten odbiór, to żeby odbiorca sam sobie dopowiedział do niego pewną historię.
Czyli jednak bez komentarza, tak?
Raczej tak, raczej tak.
Mhm, mhm.
Zdecydowanie bardziej, lepiej, komfortowo bardziej się czuję robiąc zdjęcia niż opowiadając o nich.
No dobrze, Bartek, to teraz chwalimy się.
<laughs>
Powiedz, z kim już do tej pory miałeś okazję współpracować, jeżeli chodzi o takie popularne nazwiska?
Jeżeli chodzi o współpracę, to niewątpliwie Michał Czernecki.
Mhm. O, tutaj mamy książkę ze swoim zdjęciem.
Fantastyczny nasz aktor, bardzo zgadza się.
Na okładce tej książki Wybrałem życie, Michał Czarnecki i to właśnie, tak, i to właśnie twoje zdjęcie.
Czernecki. Tak.
W środku też jest kilka twoich fotografii.
Tak, zgadza się.
Mhm. Kto jeszcze?
Cortez.
Mhm.
Kolejna świetna postać prywatnie. No i osoby, z którymi nieco krócej niestety współpracowałem i nie dało się ich aż tak poznać.
Mhm.
Między innymi Elżbieta Dzikowska.
Ale są na twoich zdjęciach, to jest najważniejsze.
Tak.
Aha.
Jan Seweryn, przepraszam, Andrzej Seweryn, Jan Peszek,
Aha.
też Cortez, Organek, Tomasz, no, kilka osób.
Aha, aha. No, Organek szczególnie mi się spodobał. Oglądałam właśnie zdjęcia na twojej stronie, mistrzowskie zdjęcie. A powiedz mi, to było, jeżeli chodzi o Organka, gdzieś przez przypadek złapałeś go, czy to było jednak takie układane zdjęcia?
To było ustalone, że danego dnia, w danym miejscu, w zasadzie przed koncertem, będę mógł Tomasz poświęci mi kilka minut i będę mógł wykonać sesję z nim.
Mhm.
Więc no, to taki projekt tych niektórych portretów to taki tak zwany jednominutowy projekt, ja to tak nazywam, bo nie mamy zbyt dużo czasu, żeby się przygotować, żeby się poznać.
Czyli to jest...
To wszystko musi krótko trwać, ponieważ gwiazda musi jeszcze zrobić próby, czy to przed spektaklem, czy przed koncertem.
Jasne. I rozumiem, że jeżeli ma się ten fach w ręku taki jak Ty, to wystarczy ta jedna minuta i wychodzi taka fotografia jak na stronie. Bartku, nasz czas dobiegł niestety końca.
Ja się staram. <laughs>
Bardzo serdecznie dziękuję Ci za rozmowę. Trzymam kciuki za kolejne wyróżnienia.
Dziękuję uprzejmie.
No i zapraszam na Twoją stronę, Latający Kowal.
Latającykowal.pl, dokładnie tak, zapraszam serdecznie.
Pięknie dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.